Nazywam się Mateusz Kuśmierz, przyjechałem z Lublina. Do tej pory pracowałem w drugiej lidze jako drugi trener w Politechnice Lubelskiej, jako pierwszy trener w Cukrowniku Lublin. No i pracowałem z grupami młodzieżowymi w klubie T P S Lublin i ostatnio w siatkarskich ośrodkach szkolnych w Lublinie. Uczestniczyłem w obozie przygotowawczym juniorów, którzy przygotowywali się do Mistrzostw Europy. Ta kadra była prowadzona przez Jacka Nawrockiego. Ślepsk Suwałki jest klubem, który stale się rozwija i który stawia sobie ambitne cele. Chciałbym w tym uczestniczyć. Nie ukrywam, że jestem bardzo zadowolony, że tutaj trafiłem. Jest to nowe doświadczenie dla mnie. Od paru dni jestem w Suwałkach, poznaję drużynę, poznaję miasto. Na razie wszystko bardzo fajnie wygląda. Będę pełnił rolę drugiego trenera i kierownika drużyny, czyli będę odpowiedzialny za sprawy organizacyjne związane z wyjazdami na mecze i związane z jakimiś sprawami, które będą dotyczyły zawodników organizacyjne. Będę również prowadził statystyki. Statystyki mają y, dać obraz trenerowi po meczu, na jakim my jesteśmy poziomie, co możemy poprawić, y, co już dobrze wykonujemy. No i dają nam informacje o przeciwniku, jakie są ich słabe strony, jakie są mocne strony i na co mamy zwrócić uwagę. To jest bardzo cenne w trakcie meczów i w trakcie tygodnia przygotowań do meczu. W ten okres przygotowawczy jest zawsze bardzo trudny i ciężki, bo muszą dwa razy dziennie trenujemy i siódme poty wylewają zawodnicy, więc jest to trudna i ciężka praca. Ja nie ukrywam, już się nie mogę doczekać pierwszej kolejki, bo po to tu trenujemy, żeby grać i mam nadzieję, że już ten czas, żeby jak najszybciej płynął i żeby ten pierwszy gwizdek był przed nami, oby jak najszybciej.
Nazywam się Jakub Urbanowicz. E, Grałem w siatkówkę od dziesięciu lat. Swoją przygodę zaczynałem w Olsztynie. Zdecydowałem się na Suwałki, ponieważ e, ze względu na to, że chciałem grać więcej przede wszystkim, chciałem się rozwijać, e, dowiedziałem się, że tutaj jest bardzo dobry trener, dobre przygotowania są. Dlatego się zdecydowałem, chcę zająć z drużyną jak najlepsze miejsce i pomóc ile mogę. Jak mi się uda, to będę bardzo szczęśliwy. Chcemy być w czwórce i myślę, że y, to może nam się udać. Atmosfera moim zdaniem jest bardzo dobra, wszyscy dogadują się ze sobą znakomicie, począwszy od prezesów, po trenera, po zawodników, więc nie mam zastrzeżeń na razie. Przeciwnik s- są mocni, sprowadzili dobrych zawodników, w w wielu drużynach niektórych znam, ale co, trenujemy ciężko, by wygrywać z każdym i myślę, że to nie będzie żadna przeszkoda i wygramy całą ligę.
Na pewno chcemy poprawić chociaż o jeden stopień poprzedni sezon. Czyli, czyli będziemy celować tą pierwszą czwórkę, może pierwszą trójkę. Naprawdę ciężko powiedzieć, bo dużo, dużo drużyn jest w tym roku w naszej lidze. Dużo niewiadomych. Dopiero po serii spotkań, po serii turniejów będziemy widzieli, jak, jak, jaką siłą dysponują inne, inne zespoły. Wtedy będę mógł lepiej powiedzieć dokładniej, gdzie chcemy być, ale myślę, że pierwsza czwórka na dzisiejszy dzień, tak bym to oceniał, biorąc pod uwagę to, co ze słyszenia, e, taką informację, jaką ze słyszenia dostaliśmy, jak, jak wyglądają te inne drużyny, jak wyglądają składy. No jak będzie, no to myślę, że za miesiąc, za półtora będę mógł bliżej powiedzieć, e, gdzie, gdzie siebie widzimy. Tu negocjowaliśmy z tymi zawodnikami od początku, z którymi chcieliśmy, żeby byli u nas. Mamy dosyć młodych, można też powiedzieć, rozgrywaczy. Nie są ani strasznie wysocy, ani jacyś bardzo doświadczeni, ale plusem jest to, że we dwójkę chcą grać i rywalizują ze sobą, dlatego bardzo fajnie to wygląda na treningach. A myślimy razem z trenerem i z resztą, z resztą zarządu, że to tylko może na plus dla nas wpłynąć. Po drugie, mamy od samego początku sezonu dwóch rozgrywaczy, mogą się ogrywać z resztą chłopaków, także no też powinno, powinno to wypalić, jeżeli chodzi o, o rozegranie. Mamy, mamy Piotra, który w tym roku e, czuje się na pewno troszeczkę pewniejszy, e, troszeczkę więcej zaufania ma u zawodników, e, więcej wiary. No i mamy drugiego trenera, który dopiero od kilku dni tak naprawdę jest z nami, także ciężko e, zawyrokować, jak dobry jest, ale na razie e, jego praca nam się podoba. Mieliśmy kilka rozmów przed samym sezonem z kilkoma e, e, chłopakami, e, bo to większość było, byli młodzi ludzie, właśnie z, z kilkoma osobami na to stanowisko i akurat Mateusz najbardziej nam przypadł do gustu, najbardziej gdzieś ta intuicja podpowiedziała, podpowiedziała nam, żeby zainwestować w tego, w tego człowieka i na razie jesteśmy zadowoleni.